Tegoroczne wakacyjne półkolonie, których organizatorem było Gminne Centrum Kultury i Sportu w Żarowie, dostarczyły naszym najmłodszym mieszkańcom mnóstwo niezapomnianych wrażeń.
Kilka tygodni przygotowań po to, żebyśmy mogli rozpocząć półkolonie organizowane przez Gminne Centrum Kultury i Sportu w Żarowie. W tym roku organizujemy 3 turnusy. Na każdym z takich turnusów bawi się i 40 młodych mieszkańców naszej gminy.
Dzięki zaangażowaniu organizatorów oraz instruktorów każdy dzień był pełen radości, nauki i zabawy. W programie wakacyjnych półkolonii nie zabrakło kreatywnych warsztatów, ciekawych spotkań i wycieczek.
Zorganizowaliśmy przede wszystkim dni wyjazdowe. Jedziemy na wycieczkę do Zagórza Śląskiego, gdzie pływamy statkiem, gdzie zwiedzamy miejscowość. Jesteśmy w Starej Kopalni na warsztatach, w Harcówce, w Wałbrzychu, wchodzimy na Nową Wieżę. Mamy fantastycznie zorganizowane warsztaty w gospodarstwie Stara Bartna. Mamy również warsztaty konne w zaprzyjaźnionym Białym Lesie oraz warsztaty kreatywne tutaj u nas na miejscu. Dużo sportu, dużo radości, dużo uśmiechów i oczywiście dbamy o to, żeby było bezpiecznie.
A wszystko pod hasłem Podróże z przygodami, czyli poznajemy nasze najbliższe okolice i odkrywamy tajemnice związane z tymi miejscami.
Jesteście w miejscu, które sobie wymarzyłem lat temu 23. I miejsce nazywa się Cicha Bartna, to się wzięło oczywiście od pszczół, a miejsce zaczęło się od w momencie, kiedy, znaczy myśl o tym miejscu zaczęła się w sytuacji dosyć dramatycznej, kiedy zaczyna brakować mojego ojca.
Wakacyjne półkolonie, których organizatorem było Gminne Centrum Kultury i Sportu w Żarowie, zostały dofinansowane ze środków budżetu gminy Żarów. O takich wakacyjnych przygodach z pewnością długo się nie zapomni.
Bardzo fajnie tutaj jest. Miłe są zwierzęta, przede wszystkim nie gryzą. Dużo pan opowiadał ciekawostek. O pszczołach dużo się dowiedzieliśmy. Nawet widziałyśmy, jak się niektóre wykluwają. Bardzo fajnie. I pan też bardzo dobrze uczy chodzić na szczudłach.
Było super, z kolegami zrobiłem szybkiego hobby horsa. No, ogólnie super było i to jest najlepsze miejsce na tej półkolonii.
Robiliśmy na przykład podpłomyki, jakieś takie łapacze snów. Byliśmy na tyrolkach, robiliśmy świeczki.
Przypominamy naszym najmłodszym mieszkańcom, że z wakacyjnych zajęć przygotowanych przez Gminne Centrum Kultury i Sportu w Żarowie można korzystać do końca sierpnia. Każdy na pewno znajdzie coś dla siebie. Z ofertą zajęć można zapoznać się na stronie internetowej oraz Facebooku Gminnego Centrum Kultury i Sportu w Żarowie.
Fajnie by było, gdyby to wróciło. Fajnie by było, gdyby to wróciło. Fajnie by było, gdyby to wróciło.